Szalom i witajcie ponownie w Izraelu z Aliną. Dziś jesteśmy w biblijnym mieście Aszdod, miasto olbrzymów Anakitów, miejsce, gdzie znajdowała się Arka Przymierza oraz miasto, które zostało dotknięte straszną plagą i karą od Boga. Poznamy dogłębnie historię i archeologię tego miejsca oraz spróbujemy zrozumieć, dlaczego archeolodzy nie chcą prowadzić wykopalisk tam, gdzie znajdowała się Arka. Więc jeśli jesteście gotowi, zaczynajmy. Aszdod to jedno z miejsc, które skrywa najwięcej archeologicznych i biblijnych tajemnic w całej ziemi Izraela. I dlatego bez żadnych wątpliwości czeka nas bardzo zaskakujący dzień. Aby odbyć tę podróż razem z nami, mamy wyjątkowego gościa, mojego tatę, doktora Jerzego.
Szalom kochani, szalom wszystkim. Bardzo się cieszę, że mogę poznać to miejsce. Aline, będzie wspaniale.
A teraz, jeśli jesteście gotowi, zaczynamy i wchodzimy do środka. Do twierdzy Aszdod Jam w Aszdod. Obecnie Aszdod jest piątym co do wielkości miastem w Izraelu. To nowoczesne i tętniące życiem miasto, które skrywa jednak ogromną przeszłość.
To niezwykłe, Aline. Miasto powstało 3800 lat temu dzięki Kananejczykom.
I pojawia się 20 razy w Biblii, zarówno pod nazwą Aszdod, jak i w Nowym Testamencie. Pojawia się jako Azoto. I skorzystajmy z okazji, że jesteśmy tutaj w ruinach, aby zacząć rozumieć historię tego miejsca od samego początku.
Aszdod została założona dawno temu jako miasto portowe. Jesteśmy tutaj, na brzegu Morza Śródziemnego.
Po raz pierwszy miasto pojawia się w Biblii właśnie w Księdze Jozuego, kiedy 12 plemion aktywnie podbija ziemię obiecaną. Wyszli z niewoli egipskiej, spędzili 40 lat wędrując po pustyni, a teraz przekroczyli także rzekę Jordan. Muszą podbić ziemię od wszystkich ludów, które tutaj mieszkały. A jednym z tych wielkich ludów, które tutaj mieszkały, byli właśnie Anakici, giganci. Jednak Jozue, mimo całych swoich umiejętności wojskowych, nie był w stanie pokonać wszystkich Anakitów. Biblia mówi nam, że na całej ziemi pozostały 3 enklawy Anakitów.
W tamtym czasie Jozue poszedł i wyeliminował Anakitów.
Regiony górskie Hebronu, Debiru, Anabu oraz wszystkie góry Judy i wszystkie góry Izraela. Jozue całkowicie ich zniszczył razem z ich miastami. Żaden z Anakitów nie przetrwał na ziemi synów Izraela. Tylko w Gazie, Gat i Aszdod pozostali. Zobaczcie, tylko w trzech miastach ziemi obiecanej pozostali Anakitowie. Tutaj w Aszdod, w Gazie, która jest stąd niedaleko, 30 kilometrów na południe, wzdłuż wybrzeża. A trzecim miastem jest Gat, czyli miasto, z którego właśnie kilka dekad później pochodzi Goliat, a Biblia opowiada nam o jego olbrzymim wzroście. Ale kim byli ci giganci? Biblia mówi o trzech rasach olbrzymów. Pierwszą z nich są Refajnici i oni żyli w regionie Baszanu. To jest to, co dzisiaj nazywamy wzgórzami Golan. A wykopaliska archeologiczne na tym obszarze rzeczywiście odkryły gigantyczne struktury, takie jak Galgal Refaim, czyli krąg olbrzymów, który zresztą już pokazywaliśmy tutaj na kanale. Ta gigantyczna budowla ma 160 metrów średnicy. 42 tysiące kamieni zostało użytych do jej budowy i pochodzi właśnie z epoki brązu. A drugą rasą olbrzymów byli Nefilimowie, którzy są niezwykle tajemniczą przedpotopową grupą. Wiemy o nich niewiele, a informacje, które posiadamy, pochodzą głównie z Księgi Rodzaju. W tamtych dniach na ziemi byli Nefilimowie, a także później, gdy synowie Boży współżyli z córkami ludzi, a one rodziły im dzieci. Byli oni bohaterami dawnych czasów, mężami sławnymi. To, co usłyszeliśmy, wydarzyło się przed potopem, ale widzimy, że również później. 12 zwiadowców opowiada o swoim spotkaniu z Nefilimami i rozprzestrzenili wśród Izraelitów negatywną relację o tej ziemi, mówiąc: ziemia, do której poszliśmy na misję zwiadowczą, pożera tych, którzy w niej mieszkają. Wszyscy, których widzieliśmy, są godni i mają wielki wzrost.
Widzieliśmy też Nefilimów, potomków Enaka, i w naszych własnych oczach byliśmy jak szarańcza i tak samo wyglądaliśmy w ich oczach, a także dla tych, którzy chcą zgłębiać nauki o Nefilimach. Istnieje więcej relacji, jednakże w księgach apokryficznych, w księdze Henocha, w księdze Jubileuszów i w księdze Gigantów. Znaleziony wśród zwojów
I
trzecią rasą, trzecią grupą byli Anakici, których pochodzenie również jest bardzo tajemnicze. Wiemy, że są potomkami Enaka, ale istnieją też teorie mówiące, że być może byli potomkami Nefilimów, którzy w jakiś sposób przetrwali potop. Ale tego naprawdę nie jesteśmy w stanie się dowiedzieć. To, co na pewno wiemy, to że mieli bardzo dużą potęgę militarną tutaj w Aszdod, że udało im się odeprzeć ataki Jozuego, ponieważ cały ten obszar według Biblii został przeznaczony dla plemienia Judy, ale plemię Judy nigdy nie zdołało wypędzić stąd Kananejczyków. I dlatego granica przebiegała kilka kilometrów dalej. Ile kilometrów w tamtym kierunku?
Pewnie zastanawiasz się, co to za fiolka, którą noszę na szyi. Zawiera ziemię z wnętrza Wzgórza Świątynnego, dzięki czemu noszę ze sobą biblijną historię. W 1999 roku ta ziemia została nielegalnie wyrzucona, by wymazać naszą przeszłość, ale archeolodzy uratowali ją dzięki projektowi przesiewania ziemi ze Wzgórza Świątynnego. Możesz stać się właścicielem kawałka tej historii i wesprzeć ich w niezwykle ważną pracę. Zeskanuj kod QR lub kliknij link, by zdobyć wyjątkowy prezent świąteczny.
Ale jakie dowody archeologiczne mamy na istnienie Anakimów poza Biblią? Właśnie jedno z najważniejszych znalezisk nie pochodziło stąd, z Aszdodu, lecz z Egiptu. To był właśnie tekst klątwy sprzed 3000 lat. Co to właściwie znaczy? Znaleziono kawałek ceramiki, a na nim listę ludów będących wrogami faraona tutaj w Kanaanie. A wśród nich jest i Anak, co oznacza lud Anak, czyli Anakitów. I co więcej, wymienia imiona ich królów, królów Anak, Eruma, Abidżamimu i Akiruma. Teksty klątw były częścią rytuału mającego na celu zneutralizowanie wrogów. Robiono to w ten sposób, że imiona królów i wrogich ludów zapisywano na ceramice lub na figurkach, a potem faraon lub jego kapłani rozbijali te przedmioty, recytując przy tym klątwy.
I życzyli sobie, aby tak jak ten dzban czy ta figurka były niszczone, tak samo ich wrogowie spotkali ten sam los. Wyobraź sobie więc, jak potężni musieli być Anakinowie, lud Anak, aby być uznanym za godnego wroga wielkiego starożytnego Egiptu. To znaczy faraon, wielki faraon Egiptu 3000 lat temu uważał to miejsce i Anakinów za wrogów najwyższej rangi. Tato, jestem pewna, że wszyscy chcą wiedzieć wszystko o tym, co widzimy tutaj wokół nas, co pochodzi z tamtej epoki, co należy do Anakinów tutaj.
No właśnie, Anakinowie pochodzą z epoki brązu, ale to tutaj jest wszystko późniejsze, to nie należy dokładnie do Anakinów.
Jesteśmy teraz wewnątrz twierdzy Aszdod-Jam, a ten obszar został po raz pierwszy zbudowany w okresie Asyryjczyków mniej więcej 2700 lat temu, a potem była również niszczona i odbudowywana wiele razy.
W jednej z odbudów pojawiły się te kolumny z okresu bizantyjskiego, dokładnie tam.
Więc ten obszar, w którym się znajdujemy, jest późniejszy. Ale jeszcze dziś, kochani, razem przejdziemy się po obszarze z epoki brązu, więc nie martwcie się, dotrzemy do naprawdę oryginalnej części Aszdod-Jam. Ale zanim ruszymy dalej, chcę kontynuować naszą oś czasu, bo rozmawiałyśmy o Jozuem. Jozue próbował zdobyć Aszdod od Anakitów, ale to nie on tak zdobywa to miasto. Niedługo potem...
To Filistyni.
Dokładnie tak. I to miasto staje się częścią Pentapolis, pięciu wielkich miast filistyńskich, do których należały Aszdod,
Ekron, Gat, Aszkelon i Gaza.
I nie dziwi nas, że te pięć miast znajdowało się na wybrzeżu lub bardzo blisko niego, ponieważ Filistyni byli częścią ludów morza, ludem najeźdźców pochodzących z Morza Egejskiego, z wyspy Kaftor, którą uważamy za wyspę Kretę. I oni przepływają przez Morze Egejskie, przepływają przez Morze Śródziemne i docierają tutaj na wybrzeże Kanaanu, gdzie zajmują tę południową część wybrzeża. Dla nich po 450 latach panowania Filistynów miasto zostaje podbite przez Imperium Asyryjskie, potem przez Babilończyków, Persów, Greków, Królestwo Hasmoneuszy, które było królestwem żydowskim, przez Imperium Rzymskie, Bizantyjskie, różne kalifaty islamskie, krzyżowców, Imperium Mameluków i Imperium Osmańskie. Było częścią mandatu brytyjskiego, aż w końcu stało się częścią państwa Izrael w 1948 roku.
Miasto naprawdę przechodziło z rąk do rąk i każdy naród zostawił tam swój ślad. Teraz opuszczamy twierdzę, aby rozpocząć naszą wielką podróż. Czeka nas długi, dwukilometrowy spacer, aby poznać najstarszą część Aszdodu. Tę, która naprawdę ma ponad 3000 lat i skrywa swoje tajemnice. Zostawiamy twierdzę za sobą. Ale chcę, żebyście zwrócili uwagę na coś bardzo imponującego. Cała ta okolica wokół nas jest całkowicie otwarta. Rząd zabrania tutaj jakiejkolwiek zabudowy. Są tu wyznaczone szlaki piesze, kilka miejsc do siedzenia, ale budowanie czegokolwiek jest całkowicie zabronione. To przyciąga naszą uwagę jeszcze bardziej, jeśli spojrzymy na to, co jest wokół nas. Zobaczcie, wokół nas znajduje się nowoczesne miasto Aszdod, piąte co do wielkości miasto Izraela, z wielkimi drapaczami chmur. Bez wątpienia ten teren byłby niezwykle cenny pod zabudowę. Po pierwsze, jesteśmy w Aszdodzie, w tym wielkim mieście. Jesteśmy obok jednego z największych głębokowodnych portów Izraela, miejsca niezwykle ważnego dla importu i eksportu. I oczywiście jesteśmy obok Morza Śródziemnego. Wyobraźcie sobie, ile byłby wart tutaj dom lub mieszkanie nad morzem z widokiem na Morze Śródziemne. Ale jest bardzo szczególny powód, dla którego rząd nie pozwala na budowę tutaj, w tym rejonie, i ten powód jest również związany z historią, z przeszłością Aszdodu. Chodźmy, jesteśmy teraz na obszarze oznaczonym na czerwono. Jak widzicie, to miejsce nazywa się Szlakiem Starożytności. Dlaczego? Gdzie znajduje się biblijne Aszdod? Aszdod z epoki żelaza i brązu. Dokładnie pod naszymi stopami. I wszyscy tutaj, rząd wie, że miasto znajduje się tutaj, pogrzebane pod tymi wzgórzami piasku, pod tą roślinnością. Jednak to miejsce nie zostało wykopane. Jak widzimy, praktycznie całe jest w takim naturalnym stanie. I zobaczcie, ile rzeczy znaleziono podczas wykopalisk w Fortalezie. I tutaj, we wszystkich miejscach, gdzie chodzimy, również możemy zobaczyć archeologię. Spójrzcie tutaj.
Wow, wystawał mały kawałek. Tutaj, kiedy podnosimy, znajdujemy znacznie większy kawałek, kochani. To jest fragment ceramiki. I jest duża szansa, że to pochodzi z epoki brązu lub epoki żelaza. A gdzie tutaj możemy chodzić po tym terenie? Widzimy tutaj archeologię miasta Kananejczyków, Anakimów, którzy tu mieszkali, a także Filistynów. Dlatego będziemy dalej iść, żeby pokazać wam prawdziwe biblijne Aszdod. Ale to musimy zostawić na miejscu. Cała ta archeologia należy do Izraela. Zauważyłam coś tutaj przy drodze i muszę wam to pokazać, bo to jest idealny przykład archeologii tego miejsca. Możemy tutaj zobaczyć kilka kawałków ceramiki i możecie zauważyć, jak są one naprawdę osadzone w ziemi. Wyraźnie widać, że to jest stara ceramika. Spójrzcie tutaj, kochani, spójrzcie tutaj. Widzicie to wszystko tutaj, kochani, to są stare kawałki ceramiki i my to rozumiemy. Więc jeśli będziemy kopać w tym miejscu, naprawdę znajdziemy o wiele więcej. To tutaj to dosłownie tylko to, co wyrasta z głębin Aszdodu w epoce żelaza. Filistyni stali się wielkimi wrogami ludu Izraela i było wiele bitew między tymi dwoma narodami. Jednak decydującą bitwą była bitwa pod Ebenezer, a zwycięzcami tej bitwy byli Filistyni. Lud Izraela wrócił do domu w szoku, zastanawiając się, co się stało. Ale zamiast zwrócić się do Boga Izraela, zamiast wołać o pomoc do Boga, postanawiają zrobić coś w cudzysłowie łatwiejszego i również bez precedensu. Idą do Szilo, do przybytku, wchodzą do Świętego Świętych i zabierają Arkę Przymierza. W jej wnętrzu znajdowały się tablice z przykazaniami, mana i laska Arona. I zabierają Arkę Przymierza i wynoszą ją na pole bitwy. Może to był sposób, by zabrać Arkę jako amulet, który miał pomóc w wojnie. Oni nie rozumieją, że to nie Arka zrobi różnicę, lecz ich wiara w Boga, obecność Boga zrobi różnicę, a nie Arka. I znowu dochodzi do wielkiej walki, drugiej bitwy pod Ebenezer, tym razem z Arką. I kto ją wygrywa? Znowu Filistyni. Ale to zwycięstwo jest jeszcze bardziej druzgocące dla Izraela. W bitwie ginie ponad 30 tysięcy izraelskich żołnierzy, wśród nich dwóch synów Heliego arcykapłana, który strzegł sanktuarium w Szilo.
I co najgorsze, Arka Przymierza została skradziona przez Filistynów i zabrana do Aszdod. Tak, do Aszdod, teraz jesteśmy w Aszdod. Właśnie w tamtym czasie. A co bardziej szczegółowe, zabierają arkę do wnętrza świątyni Dagona. Filistyni zabrali Arkę Bożą i umieścili ją w świątyni Dagona, obok posągu Dagona. Kiedy mieszkańcy Aszdodu wstali wcześnie rano następnego dnia, zobaczyli, że Dagon leżał twarzą na ziemi. Przed arką Pana wzięli posąg Dagona i postawili go z powrotem na jego miejscu, wstając wcześnie rano. Następnego dnia rano Dagon znowu leżał twarzą do ziemi przed arką Pana. Głowa Dagona i jego ręce były odcięte, tylko jego tułów pozostał cały. Dzięki temu szczegółowemu biblijnemu opisowi wiemy, że arka znajdowała się w świątyni Dagona tutaj w Aszdodzie. Gdzie jest ta świątynia? Bez żadnych wątpliwości na tym obszarze, po którym chodzimy, widzimy dowody archeologiczne. Spójrzcie na to tutaj. Widzimy tu idealnie kwadratowy kamień. To na pewno nie jest dzieło natury, bez żadnych wątpliwości. Ten kamień został wycięty i obrobiony ludzkimi rękami i wskazuje na obecność wielkich budowli na tym terenie. A więc gdzieś tutaj wokół nas znajdowała się świątynia Dagona i Arka Przymierza. Jednak tylko archeolodzy prowadzący tu wykopaliska będą mogli ujawnić nam dokładne miejsce. Tylko niewielka, niewielka część tego terenu została rzeczywiście wykopana, właśnie ta część, w której teraz się znajduje, i tylko trochę została zbadana. Zobaczcie już, co zaczęło tutaj wyrastać, co zaczęto odkrywać. I pytanie, które musimy sobie zadać, brzmi, jeśli zaczniemy kopać, czy istnieje jakaś szansa, że znajdziemy arkę? I odpowiedź brzmi nie, ponieważ arka rzeczywiście została przyniesiona do Aszdodu. Jednak miasto poniosło straszną karę od Boga. Miasto zostało dotknięte plagą Trorim. Trorim po hebrajsku oznacza hemoroidy, tak? To była plaga hemoroidów dla tego miasta.
Niestety, kiedy dziś sięgamy po Biblię przetłumaczone na inne języki, czasami widzimy, że to jest tłumaczone jako rany, wrzody, nowotwory, guzy. Istnieje wiele różnych tłumaczeń tego słowa, jednak oryginalne i poprawne znaczenie to plaga hemoroidów. Czy to się komuś podoba, czy nie, taka jest prawda. I rzeczywiście miasto było przerażone. Zrozumieli, że plaga przyszła z powodu arki, dlatego zabrali arkę z miasta i wysłali ją do innego miasta, Filistii. I przechodziła z jednego filistyńskiego miasta do drugiego, a gdziekolwiek się pojawiła, ta plaga dotykała mieszkańców. I w końcu Filistyni postanowili zwrócić arkę jej właścicielom, ludowi Izraela, i wysłali ją do Beit Shemesh. Stamtąd trafia do Kirjat Jearim, a następnie w końcu dociera do Jerozolimy, gdzie później została umieszczona w świątyni. A więc jesteśmy teraz na jednym z przystanków Arki Przymierza i naprawdę musimy kontynuować naszą wędrówkę, bo już widzę, że w tle zbliża się wielka burza.
No więc, moi drodzy, zaczęło padać i w przeciwieństwie do tego, co czujemy podczas deszczu w Brazylii, tutaj deszcz na tym pustynnym obszarze jest błogosławieństwem od Boga. Przez wiele miesięcy w roku. Jesteśmy zadowoleni, mokniemy, ale nie narzekamy.
Bez wątpienia deszcz tutaj w Ziemi Świętej to błogosławieństwo. I czy pada, czy świeci słońce. Jesteśmy tutaj, aby pokazać Wam całą archeologię Izraela, od północy po południe i o czym teraz będziemy mówić. To jest historia, która wydarzyła się tutaj z Filipem. Pamiętasz, że Filip był ewangelistą.
Prawda?
Dokładnie. Filip, ewangelista, podróżuje po różnych miejscach tutaj na ziemi, żeby ewangelizować.
Możesz założyć kaptur tam.
Możesz założyć kaptur. On podróżuje po różnych miejscach Izraela, żeby ewangelizować. On chrzci eunucha, a potem jest napisane, że idzie do Azotu. Azotu, jeszcze raz. To inna nazwa Aszdodu i on przychodzi tutaj, żeby ewangelizować w tym mieście. To znaczy to jedno z pierwszych miejsc w całej Ziemi Świętej, poza Galileą, poza Jerozolimą, które przyjmuje Ewangelię.
I mówiliśmy, że niewiele tutaj zostało wykopane, ale rzeczywiście wykopano kilka rzeczy z okresu rzymskiego, z czasów Filipa. I właśnie mamy je tutaj. Ojcze, potrafisz zidentyfikować, jaka to jest struktura?
To musi być grób, dokładnie tak.
Możecie tu podejść, wejdźcie też z nami, żeby pokazać. Widzimy tutaj groby i struktury funeralne. Możecie zobaczyć oryginalne wejście, które jest zapieczętowane i zamknięte, gdyż zamierzano, by osoba po wejściu nie musiała już wychodzić. A tutaj widzimy podwójną strukturę grobową. Widzimy te konstrukcje, które pochodzą właśnie z okresu rzymskiego i bizantyjskiego. I dlatego chcę zakończyć historię Aszdodu w tym miejscu, ponieważ widzę tutaj historyczny i biblijny zwrot akcji. Miasto zaczyna się jako miejsce, które stawia czoła ludowi Izraela. Jozue nie jest w stanie go zdobyć, a Anakici nadal tutaj mieszkają. Później staje się miastem Filistynów, wielkich wrogów ludu Izraela. Naród za narodem przechodzi i podbija to miejsce, zostawiając swój ślad. Tutaj była Arka Przymierza, a w konsekwencji wybuchła tutaj plaga hemoroidów. Ale miasto kończy swoją historię w okresie biblijnym jako miasto ewangelizacji i miasto, które się nawraca. Aszdod w okresie bizantyjskim staje się miastem chrześcijańskim. Co więcej, jedna z ostatnich wykopalisk archeologicznych została przeprowadzona poza tym obszarem. Tutaj, trochę bardziej w głąb miasta, znaleziono kościół bizantyjski, czyli już w pierwszym okresie chrześcijańskim Izraela istniał tutaj kościół. Więc naprawdę widzimy, jak to miasto, które na początku sprzeciwiało się Bogu Izraela i otrzymywało plagi od Boga Izraela, ostatecznie się nawróciło i stało się miejscem chrześcijańskim.
Ale mam tylko jedno pytanie. Czemu tylko ja się moczę, a ty nie?
Więc kochani, z powodu siły wyższej, czyli deszczu, musimy przerwać nasze dzisiejsze nagranie. Mam jednak nadzieję, że spodobało się Wam poznawanie biblijnego miasta Aszdod.
Szalom wszystkim, kochani, szalom.
I do zobaczenia następnym razem.